Welcome to your nightmare, motherfuckers.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, cześć i czołem, Boom Headshot symulatorem hejtera, to jest naprawdę chora giera. Patryk Rojewski, Roy Playing Games, POSTALOWO oczywiście HATRED. Kochani, kontynuujemy, dajemy ostro w kanał. Jestem mm, oczywiście dalej zniesmaczony, skonsternowany jak najbardziej, aczkolwiek jestem pełen obaw, że w pewnym momencie bardziej się to przerodzi, pewnych to pewnie uspokoi, innych może mniej, bardziej w
Come on, you fucking parasites. The death is waiting.
walkę z samą policją i z naciskiem na przetrwanie, gdzie ta kontrowersja gdzieś tam po prostu zniknie.
Got a lesson to learn.
A jak testowałem, ja im powiedziałem, że trudny jest za łatwy. <laughs> Kochani, wracamy. Poszło ciut lepiej.
Family won't cry for you. They won't survive that long.
Okej. Mamy pistolet maszynowy, mi się fantastycznie strzelało, jak grę testowałem. I jeszcze jedna rzecz, którą zapomniałem e, powiedzieć, którą zapomniałem się z wami podzielić, mianowicie to, co mi się spodobało, to to, iż twórcy planują wypuścić szereg dodatków do tej gry całkowicie darmowych w przyszłości, wspierać długo tytuł, um, a także, o co cały czas nalegam, e, wprowadzić tryb kooperacji, także myślę, że tutaj duet Sisamu jest kwestią <laughs> jak najbardziej zrozumiałą. Taki jakiś niehejtretowy ten, ten, ten etap, za mało cywili. Cofam. <laughs> Okej, co znajdziemy tutaj? Wyjście z kanałów. Delikatna deratyzacja. Nie wiem, co ćpacie, ale jestem doskonałym dealerem ołowiu. Zatrucie metalami ciężkimi. Zawsze okej. Kochani, tędy. Naprawdę zajebiście ta latarka. Zajebiste światło daje. Naprawdę akurat ten segment ponuractwa, ziarnistości to dopieścili ostro.
Sometimes I think I kill them too fast.
Ładuj, ładuj. Okej.
Shut the fuck up and die.
Shut the fuck up and die. Może tędy? Dobrze, że na razie nie mamy specjalnego problemu z ammo. Kurczę, za mało cywili, nie mam pomysłu na fajne hasełka. Hm. <laughs> No, e... Naprawdę twórcy mogą być zadowoleni z modelu zniszczeń, który stworzyli, ale być może właśnie w tym celu tak, a nie inaczej nazwano studio Destructive Creations. Sprawdźmy tą drogę. Dobra, tutaj przeprowadzają szturm, widzę brzydko. Okej. Mały popłoch. Jeszcze ten całkowicie chory pomysł, żeby ustawić premierę gry na Dzień Dziecka. Oni nie mają wstydu. Widzę, że przerzuciliśmy się na klasyczny śród. Ach. To przesunięcie. Jak się nóż wbija w głowę i to ten obrót. Nie można dobić palącego się postrzelonego oponenta. Ta gra jest... nie ma jaj. Jednak ugięła się pod pręgierzem bólodupców. W ogóle w, w grę zmontowany tryb, gdy jesteśmy pijani. Muszę go przetestować, jeszcze się nim nie bawiłem. Jeszcze bardziej się rozjeżdża, czy się rozjeżdża obraz w drugą stronę, że jak jesteśmy pijani grami, to się to jakoś, powiedzmy, stabilizuje. Cholera wie, jestem ciekaw, zostawię to sobie na podwieczorek. Zaraz obok małej gromadki jak najbardziej winnych cywili.
Beznamiętne przeładowanie na tle zwłok w konwulsjach. Ale jak w konwulsjach, Rojo, to jeszcze nie zwłoki. A co nam kurwa zrobi dwie sekundy? Nic. Żadnej różnicy. O tak. Bombuj! Bombuj no! Wreszcie trochę światła. Fuck! Muszę się wycofać. Złowrogo serduszko przyspieszyło. Niedobrze. Punkt odrodzenia zdobyty. To jest jak najbardziej dobra informacja. Okej. Dobra. Tu poczyszczone. Czy jeszcze ktoś błaga o litość? Rzućmy mu apteczkę. Dodatkowe punkty doświadczenia i jak najbardziej pozytywna karma w krainie. Zawsze na propsie. Hit and run, wywabić. Niedobrze. czternaście ostrzegawczych pocisków w głowę. No i teraz ta gra nie przypomina, nie różni się niczym od na przykład starcia z policją w G T A. Tak uważam. Przydałby się jakiś granat, cholera. Tędy, tu mamy murek. Dobra. Ammo. Miło. Okej, pykło. No i co teraz? Nie obraziłbym się za kolejny punkt odrodzenia. Ło, jaki szturm! No gdzie są drzwi? Wycofaj się. Przeładujmy.
O, flash. Dobra, jest strzelba. Czy pokazywałem ci trik ze znikającą głową? Taktyczna pozycja. Dobra, mamy konającego jakiegoś? Mamy.
Time to die.
Dalej czekam na quick kille pokroju, wsadzić w twarz granat i wyciągnąć zawliczkę, wy-, zawleczkę, wykopać. Albo wsadzić miotacz ognia i odpalić. Takie rzeczy były w Punisherze. Ale spokojnie, ROJSON. To dopiero jakby nie było początek gry. Delikatny, niewinny romans. No nie mogę, ta gra jest zbyt chora i brutalna. Wrzućmy dla kontrastu coś pięknego, rodzinnego i ciepłego. Bang! Od razu lepiej. Kontynuujemy. Dobra. Pistolet. Jak wygląda sytuacja? Tu czy tam? Pójdźmy środkiem. Nie wrzuciłeś pełnego let's playa z wieśka, szmato! Nie wrzuciłeś. <laughs> Tak. Gdzie teraz? Czyżby tędy? Niewykluczone. W sumie dobrze, że są ćpuny na tym świecie. Zawsze można się przyhealować, nie będąc narażonym na konfrontację mogącą pozbawić nas amunicji, która okazałaby się bardziej potrzebna w bardziej podbramkowej sytuacji.
I think that's it. Time to leave this stinking place.
Doskonale. <laughs> Słuchajcie, slenderowo się zrobiło złowrogo.
Time to destroy their lovely holiday and give them something special.
<laughs> Jakie teksty! No to jeszcze siedemdziesięciu dziewięciu. <laughs> Nie możemy? Dobra. To rozpierdolimy. <laughs> Ta będą ich większe skupiska. Hotel. W sumie doskonale się zgadza. Nie ma wolnych pokoi! Restauracja. Ktoś zamawiał catering z rozpierdolem? Kanapunie? Przyjechały pały, niedobrze. Cywile mają jakąś szansę. Dobrze, mielimy. Okej. This is madness. pięćdziesiąt cztery. Kurde. Trochę powoli to idzie. Okej, mamy punkt odrodzenia. Dobra. Ten śrut leci w ich twarz. Szkoda, że nie ma, powiedzmy, takich łączonych kilkuosobowych wykończeń.
That's the spirit.
Byłoby soczyściej. Bardziej soczyście niż w, soczy... w soczku pomarańczowym tarczy.
No more useless words.
Słuchajcie, tam jakiś... Tam jakiś kuń do mnie macha. Może to dobra pora, by wybrać się na łowy.
Sezon łowiecki uważam za otwarty. Przywiążę was sobie jako trofeum, łup do maski samochodu, po czym wpierdolę się w nim w najbliższym monopolowy. Dokładnie tak zrobię. To brzmi jak bardzo kreatywny i oryginalny plan. Oczywiście sprawię, byś jeszcze na tej masce oddychał, żebyś nie stracił najlepszego. Zapoluj na myśliwych. Niestety, oni mogą być uzbrojeni. W sumie nie ma, do, nie ma co dobijać, stracił głowę. Ale dobrze, nie będę mógł narzekać na, na brak amunicji do strzelby. Dało się? Ilu nam jeszcze zostało? trzydziestu ośmiu. Kochani. Raz. Kurde, nie widziałem, co zrobił. A najgorsze jest to, że czasem wyobraźnia bywa bardziej brutalna niż brutalność przedstawiona.
There are other victims. I'm sending additional units.
Szybka egzekucja.
Forward the purification.
Odnoszę wrażenie, że coś wpadło mi w okularki. Dobra. Jest ammo, najważniejsze. <laughs> Szkoda, że nie można czyjąś głową zagrać w kosza. To już by było tak stuprocentowo gore. Bo ta gra do końca nie potrafi się określić. Ani to groteska, ani to pastisz, ani to przerysowanie.
Shots fired. All units, one twenty-two is requesting additional units.
Niepokojąca powaga, która na dłuższą metę może być monotonna. Mam wrażenie, że gdyby zrobili z tą samą mechaniką, z tą samą grafiką, z elementem, jakimś syndromem upgrade, gierę na rozwalanie, nie wiem, alienów, nazistów albo alieno-nazisto, tyranozauro, piekarników, To byłoby oczywiście mniej kontrowersji. Pytanie, jakby było ze sprzedażą i marketingiem.
Oh, that's cute.
Dobrze, źle, byleby na pierwszych stronach? Czy taka strategia marketingowa przyświecała twórcom? Nie wiem. Może po prostu w życiu wkurwiła ich o jedna rzecz za dużo. Jestem bliski zrozumieniu.
Responding units. Last known gunshots were in the front of the building.
Można kopać trupa. Dostajecie plus pół gwiazdki dodatkowo ode mnie. Przejmowałeś się kredytem we frankach. Przejmowałeś się, że twoja córka buja się z jakimś życiową, z jakąś życiową cipą. Twoja żona cię zdradza. A ja uwolniłem cię jednym pociągnięciem spustu od wszelkich twoich prywatnych problemów. Dlaczego nie podziękowałeś? Ha! Przepraszam. Moja wina. Bo już za późno. <laughs> Zawijamy w port? Czy jak będzie? Kochani, kochani, brakuje mi dwudziestu jeden trupów. Kto się pisze? Monotonia swoją drogą, a potem te kile już, już się po prostu nudzą, bo to już jest taka znieczulica na pewne obrazy. W zależności też kto jakie kino preferuje. Ja lubię kino gore. Tyle. Słucham Behemota i nie mam kota. Jest okej. Przepraszam, chciałem nadać przesyłkę priorytetową. Poleconą! Panie władzo.
one eight nine five.
<laughs> Z tym znakiem.
Suspect is moving to your location. Secure the perimeter.
Oczyść molo. Zrób to solo. Fajne, tak samo jak w SimCity na przykład właśnie te obiekty podatne na destrukcję, jakieś beczki, baniaki i tak dalej, są na czerwono. Bardzo fajna plastyka, artyzm jest w tym wszystkim. Mi się podoba. Czy znajdę tu dwunastu ochotników? Jakaś szansa jest. No.
All units, suspect is White male, black long hair, black coat, armed.
Przechwycenie policyjnego radia było fajnym posunięciem. Podkręca to taki filmową psychodelę tego wszystkiego. Naprawdę czuję się jak na planie Urodzonych Morderców. Okej. Zajebiście, za biegnących jest więcej punktów. A to akurat cytat z Urodzonych.
All SWAT is on their way.
Pięknie, idealnie.
I repeat, SWAT is on their way.
O cholera.
Human shields can't stop me. Fucking cans.
Okej. Dobra. Dobra.
Killing time.
Ostatnią rzecz, którą widział, był rozkrok kolegi. Trochę słabo. Słuchajcie, obława, co jest? Policjanci, gdzie wasza mobilizacja? Niedobrze, niedobrze. Dobra. Wezmę karabin. Przecież gdyby to był jakiś nowy Alien Breed z tym patentem, z tą kamerą, to też bym się nie obraził. Brakuje mi to syndromu upgrade. Typu y, więcej zdrowia za cywili, łączone quick kille, bardziej wyrachowane quick kille, możliwość kołkowania, mm, podpalania, wyrzucania, przywiązywania, wystrzeliwania harpunem, takich rzeczy, normalnych. Oczywiście klasyczny syndrom upgrade broni. Jeszcze kilka pestek. Kurwa! Orzeszki są zdrowe! Ucieknij pociągiem. Kochani, zbliża się finał. Finał tego etapu.
Jak się sprawy mają? Czy z zachwytu pały stają? Dowiemy się już w następnym odcinku. Głosiciela prawdy, miłości, przyjaźni, zrozumienia, ludzkiego ciepła w tych czasach buntu, nienawiści. Trzeba głosić zacną nowinę. Jeszcze ktoś mi dzwoni na komórkę z popieprzoną muzyczką klasyczną. Nie mogło być wyborniej. Kochani, here's coming, trains coming, baby, trains coming down. Domowe przedszkole wszystkie dzieci kocha.
Time to leave this place.
A te, których nie kocha, wrzuca do pieca.
I can smell some innocent blood. It always tastes better.
Prawie tak dobrze jak panierowany camembert z żurawinką i sałatką grecką z odpowiednią ilością keczapiku.
This train's going to be a big iron coffin for all of you. Hmm. Where are we heading? The next station is near a nuclear power plant.
<laughs> Chore, że nie o to mu chodziło.
That gives me an idea. Looks like a good opportunity for heavy casualties among this pathetic population.
No to mam już plan. Ojo.
Finally, my journey has a target. But first, I'm gonna cleanse this place of these fucking worthless maggots.
Dosyć! Poziom zła sięgnął zenitu, kochani. Do zobaczyska. Do zobaczyska w piątek. Serdeczna ludzka tarcza. Trzymajcie się, mordeczki. Bam!